Cześć, witajcie w kolejnym dwudziestym już siódmym odcinku przygód Henryka Rdzawego. Udało się Benfice poprzednio wyrwać awans do kolejnej rundy Ligi Europy. Przed nami natomiast pojedynek czwartej drużyny z piątą Ligi Portugalskiej. Miejmy nadzieję, że Benfica wyjdzie z tego pojedynku obronną ręką, bo jak nie, to pomału zaczną się kłopoty. Padło również pytanie, co Heniek zrobi na koniec tego sezonu. No i przyznam szczerze, że w mojej opinii zdanie jest podzielone. Z jednej strony zakładaliśmy transfer do Ligi Francuskiej, z drugiej jednak pozostaje pewien niesmak i niedosyt po kontuzji Henryka, którą załapał w trakcie meczu. Ten incydent natomiast wykluczył go na ponad sto dni gry. W tym czasie Benfica zdołała już odpaść z Champions League, stracić lidera w lidze portugalskiej, no i raczej ciężko będzie w tej chwili drużyny ze stolicy dogonić drużynę ze stolicy. Możecie zatem w komentarzu pozostawić swoją sugestię. Na jednej bowiem szali mamy Ligę Francuską, do której Heniek dostanie się i jest to tym razem drużyna z Marsylii. Na drugiej natomiast szali mamy kontynuację przygody z Benficą, no i próba zawładnięcia przynajmniej Ligą Portugalską, bo póki co czwarte miejsce drużyny Heńka nie zapewnia gry w Champions League. Zatem decyzja również należy do Was, a my zabieramy się za kolejne spotkanie, tym razem Vitoria kontra Benfica. Szansa z rzutu rożnego dośrodkowywać będzie Aursnes, który już wybija piłkę. Heniek wyskakuje do futbolówki, ale nie trafia w bramkę. Chyba po nowym roku zbyt długa przerwa, no i delikatnie rozkalibrował się tu komuś celownik. Zwróćmy uwagę, w kanapkę był brany Heniek, ale mimo to i tak udało mu się oddać strzał. Niecelny, bo niecelny, oczywiście zawód w oczach trenera, no ale trzeba od czegoś zacząć, by potem strzelić. Jurasek na lewym skrzydle zostaje zapędzony w narożnik boiska, udaje mu się dośrodkować. Heniek strzela główką, ale nie w stronę bramki, a do góry. Okazuje się, że było to podanie, a nie strzał z pewnością. Polak to przemyślał, jednak Głewia trafia wprost w golkipera. Nie koniec to jeszcze akcji, Heniek przyjmuje i teraz zbiega na środek boiska. Chyba nie ma zbytnio planu, bo dosłownie okrążył wszystkich na boisku. Teraz Florentino po nieudanym poniekąd podaniu Heńka i Jurasek znów z akcją. Jurasek niestety już w stylu Benfiki, którą dobrze znamy, podaje w przeciwnika i chyba raczej siadło nam tempo tej akcji. Chociaż jeszcze Neto, jeszcze Neto. Heniek gdzieś się schował, zagranie na skrzydło, Głewia jeszcze raz próbuje z dryblingiem, Heniek otrzymuje piłkę i koniec tej akcji, gdyż za długo myślał. Szkoda, ale rzeczywiście myślenie w ułamku sekundy no u Henka ostatnio nie do końca trybi. Tapsoba do Florentino, ten od razu do Rafy, ale Rafa został nominowany przez przeciwników do maskowania się razem z murawą. Jak widzimy, zawodnik Benfiki nie podniósł się już z murawy. Sędzia natomiast tutaj był bardziej łaskaw niż do Heńka, któremu pozwolił leżeć aż dwanaście albo nawet trzynaście minut na murawie. Tutaj zareagował, no patrząc na standardy tej ligi, w miarę błyskawicznie. Nie jest to jednak dobra wiadomość dla trenera drużyny ze stolicy Portugalii, bowiem właśnie tracą zawodnika raczej na dość dłuższy okres czasu, a przypomnijmy, że Benfica w tej chwili goni top trzy ligi.
Będąc całkowicie szczerym, w tym spotkaniu nie wydarzyło się już nic więcej, a sam mecz wyglądał bardziej jak grzybobranie, ponieważ co jakiś czas większość zawodników schylała się, próbując z trudem łapać oddech, tak jakby właśnie szukali grzybów. zero do zera, taki wynik końcowy oznacza podział punktów i brak umocnienia się na czwartej lokacie. A po meczu jeszcze informacja na temat stanu zdrowia Rafy. Okazuje się, że wyleciał on z gry na dwa miesiące. Teraz przed nami, a raczej przed Henkiem, kadra narodowa. Być może tutaj uda się polskiemu napastnikowi nieco odzyskać sił przed kolejnymi spotkaniami ligowymi. Pierwszy mecz reprezentacja Polski stoczy z Portugalią. Jak widzimy, Heniek nawet połowy z siły nie ma w tej chwili, w związku z czym z pewnością nie rozegra pełnego spotkania. Ostatecznie spotkanie skończyło się wynikiem jeden zero oczywiście dla Portugalii, a Henryk Rdzawy zgodnie z przypuszczeniami boisko opuścił w sześćdziesiątej piątej minucie. Przed biało-czerwonymi natomiast kolejne starcie, tym razem z reprezentacją Islandii i to biało-czerwoni będą na wyjeździe. Jak widzimy, Henryk od nieco odnowił swoje zdrowie, a raczej odpoczął, oglądając mecz swoich kolegów z trybun. No i teraz być może będzie jakaś szansa, by nasza reprezentacja w końcu odbiła się od tego wirtualnego dna i zaczęła gonić, chociaż nie wiem za bardzo, czy można gonić, ale gonić wynik w meczach towarzyskich. W tym meczu w drugiej połowie Henryk sam poprosił o zmianę, widząc na kunszt gry swoich kolegów i w ten sposób biało-czerwoni przegrywają dwa do zera również z Islandią. Zatem odbicia od tego wirtualnego dna nie zauważyliśmy, gonić nie było co, więc i nie gonili, a my natomiast wracamy do Ligi Portugalskiej. Przed Benficą mecz no nieco łatwiejszy niż z Vitorią, bowiem teraz drużyna numer osiem ligi. Ale patrząc na przygotowanie zawodników i chęć do gry, różnie to może być. Przesuńmy zatem kalendarz w przód, no i ruszamy na spotkanie Ligi Portugalskiej. Bach na boku boiska zagrywa do Neresa, Neres natomiast zamiast do Henka wybrał sobie innego zawodnika, no i niestety, ale teraz musi naprawiać całą sytuację. Ostatecznie zagranie do Henka, Heniek ma przed sobą tylko bramkarza, ale zamiast technicznie wybrał rozwiązanie siłowe, no i tyle z tej akcji. Nawet niespecjalnie uszkodził golkipera. Więc siłowe było ono na tyle, że zabolało najprawdopodobniej tylko piłkę. Jeszcze raz Neres do Henka, Heniek tym razem postanowił zmiażdżyć przeciwnika niż oddać strzał, no i nadal zero zero. Rzut wolny dla gości, jak widzimy spora odległość od bramki Benfiki. Dalekie dośrodkowanie wybrał sobie Camacho, zagrywa na Andre Luisa, a ten strąca piłkę główką. Nikt chyba nawet nie miał zamiaru reagować po stronie Benfiki. No i w ten kuriozalny sposób w piętnastej minucie Benfica zaczyna przegrywać. Chyba nikt nie spodziewał się tego, że dośrodkowanie niemalże z połowy boiska będzie piękną asystą przy bramce Luisa. Zwróćmy uwagę, nikt nie krył, no nawet można powiedzieć, że w zasadzie zawodnik z jego drużyny krył właśnie Luisa. Conan jeszcze rzucił się w rozpaczy, ale zamiast na bok to bardziej do góry. No i niestety jeden zero. Jak widzimy, ciężko napracował się golkiper, jeszcze ciężej cała defensywa. No i Andre Luis w piętnastej minucie zdobywa piętnastą bramkę w tym sezonie. Teraz Benfica standardowo już będzie goniła wynik.
Teraz Alan do Andre Luisa, ten strzela, no Conan tym razem przynajmniej nie zaspał, bo mogło już być dwa do zera. No rozochocili się przyjezdni, no ale nie ma co się dziwić, skoro taki durszlak w defensywie, to trzeba korzystać. Bach zostawia piłkę Neresowi, ten na wysokości pola karnego standardowo już pokazuje, że dziś rozgrywa swój mecz życia i dośrodkowuje wprost w przeciwnika. Oczywiście za chwilę jeszcze będzie szansa z rzutu rożnego, no ale nie oszukujmy się, dzisiaj coś Benfice mocno nie idzie. Araujo otrzymuje piłkę i od razu zagrywa do Heńka. Heniek, widząc, że nie ma co szukać podań, sam zaczyna podawać. Neres zagrywa do Araujo, Araujo strzela, no i w czterdziestej trzeciej minucie udaje się wyrównać w tym spotkaniu. Miejmy nadzieję, że teraz Benfica no nieco się odblokuje i zacznie napierać na bramkę rywali. Póki co Araujo zastępujący Rafę oddaje strzał dający szansę na chociaż jeden punkt w tym meczu. Byle tylko trener zaraz nie wpadł na jakiś głupi pomysł i wystawił Heńka jako skrzydłowego, bo jak widzimy, to akurat w tym przypadku przyniosło pożądany sukces, ale my chcemy oglądać Henryka jako napastnika, my chcemy oglądać Henryka zdobywającego bramki i żeby trener właśnie tak klaskał na cześć naszego zawodnika. Tymczasem Enrique Araujo i bramka numer siedem w czternastu spotkaniach tego sezonu. Jeszcze szansa Camacho w samej końcówce, ale był to bardziej strzał rozpaczy, aniżeli jakikolwiek techniczny. No i sędzia kończy ten mecz jeden do jednego, tylko albo jaż patrząc na wypociny jednej i drugiej strony dziś na boisku. Henryk Rdzawy no niepokojąco bez bramki przez ostatnie parę meczy. Trzeba zacząć pomału niepokoić się o stan formy polskiego napastnika i stan jego kolegów, ponieważ żaden nie jest w stanie dostarczyć mu piłki tak jak powinien. Niepokojący staje się również fakt, że kolejnym przeciwnikiem Benfiki w lidze będzie Porto. Porto obecnie zajmuje drugą lokatę, no więc pomału kibice z drużyny ze stolicy powinni zacząć obawiać się o rezultat, ponieważ Porto w przeciwieństwie do zawodników drużyny Heńka nie zalicza takich wtop na drodze na szczyt ligi. Henryk oczywiście w wyjściowej jedenastce i co ciekawe w pełni wypoczęty. Miejmy zatem nadzieję, że będą to udane zawody naszego napastnika. No i tym razem oszczędźmy sobie czasu. zero do zera. Taki wynik przyniosła dziewięćdziesiąta druga minuta tego spotkania. F C Porto oraz Benfica nie znalazły sposobu na to, jak pokonać swoją defensywę. Z jednej strony z perspektywy Benfiki to dobrze, z drugiej strony to źle, ponieważ nadal Heniek bez bramki, a Benfica bez trzech punktów. Co gorsza, widząc po tle, przed nami kolejna faza gry, ćwierćfinały Ligi Europy. Tym razem przeciwnik jeszcze trudniejszy od poprzedniego, bowiem będzie to drużyna z Londynu. Zobaczmy zatem, jak Lizbona poradzi sobie w spadku swojej formy. Oczywiście Henryk Rdzawy nadal w wyjściowej jedenastce, pomimo tego, że bramek już nie strzela. Zobaczymy zatem, jak poradzi sobie na angielskich, a nie jednak na portugalskim boisku. Jak widzimy, Rafy zabrakło i znów biedny Henryk musi produkować się do swoich kolegów, aby ci podawali mu piłkę, aby nie puszczali przeciwników do bramki i aby Conan Barbarzyńca naprawdę był barbarzyńcą, a nie tylko ogrodowym krasnoludkiem, którego główną rolą jest ozdabianie.
Caicedo blokuje dośrodkowanie Neresa, Neres jeszcze raz wprost w Caicedo. Teraz chyba Lizbona postanowi rozegrać nieco podań po ziemi, tak też się dzieje. Henryk z piłką, szuka miejsca do oddania strzału, prawa noga, uderzenie, ale golkiper The Blues nie jest śpiący w dniu dzisiejszym, tak jak Conan w ostatnim meczu i bez problemu broni uderzenie polskiego snajpera. Jak widzimy, prawie dwadzieścia pięć procent szans na trafienie, ale Kepa rzucił się we właściwym momencie. No i mamy remis. Oczywiście to nie koniec tej akcji, bowiem za chwilę jeszcze dośrodkowanie z rzutu rożnego Aursnes już futbolówkę ustawił. Heniek szuka sobie miejsca w polu karnym. Oczywiście nikt nie wybiera Polaka na strzały z główki, no bo wiadomo, jest za wysoki i być może na pułapie jego głowy zbyt mocno wieje i zdmuchnie futbolówkę, dlatego też dośrodkowanie było na zdecydowanie niższego zawodnika. No i tym sposobem teraz Kozłowski próbował, no bo i tak cofnął się z piłką standardowo po polsku, wyprowadzić akcję. Neto do Heńka, Henryk decyduje się okiwać Rüdigera ruletką, no i wychodzi mu to nawet nieźle. Nie decydował się jednak na sprint, teraz Neres do Polaka, strzał Heńka, ale Kepa znów broni. Mogła być to piękna niespodzianka dla fanów Benfiki przed samym zejściem do szatni, ale niestety golkiper Chelsea stanął na wysokości zadania i po raz kolejny zatrzymał polskiego napastnika. Araujo odkrywa swoją rolę jako skrzydłowy, Schjelderup natomiast próbował dośrodkować do Heńka, ale mu to nie wyszło. Teraz zagranie do Neto, Neto zagrywa do Heńka, Henryk chciał strzelić, ale Cucurella okazał się być tak wielkim koksem, że przepchnął naszego napastnika. No i teraz piłka w posiadaniu znów Kozłowskiego. Danso na pewno teraz mocno przetwarza, co zrobić z futbolówką. Nikt nie chce wyjść mu naprzeciw. Schjelderup jakimś cudem sięga po piłkę, Araujo do Heńka. Henryk w polu karnym oddaje strzał, ściąga pajęczynę z okienka i w siedemdziesiątej trzeciej minucie w końcu daje prowadzenie Benfice, a sam w końcu strzela bramkę. Jest to pierwszy gol w dzisiejszym odcinku, ale za to dający na chwilę obecną prowadzenie w Pucharze Europy przeciwko The Blues. Patrząc jednak na zalążek tej akcji, czyli w momencie, w którym Danso otrzymał piłkę, no wydawało się, że nikt nie ma pomysłu na to, co zrobić z piłką, poza tym, by oddać ją jak zawsze już Kozłowskiemu. Tymczasem Henryk w końcu przełamuje się i zdobywa trzecią bramkę w tym turnieju. Pytanie, które teraz się pojawia, to jaka będzie odpowiedź zawodników ze stolicy Anglii? Lavia podbija sobie piłkę i zbiega na skrzydło. Zagranie do Hakimiego. Hakimi na wysokości pola karnego będzie dośrodkowywał na Fofanę. Ten składał się już do przewrotki, ale Danso dobrze zablokował uderzenie zawodnika Chelsea. Jeszcze Nkunku przed polem karnym z powrotem do Madueke. Ostatecznie jednak Nkunku w polu karnym nieco się zagubił. Lavia przed polem karnym jeszcze chciał coś zdziałać, ale jak widzimy, zawodnicy The Blues już raczej zgubili wenę na tę akcję. Hakimi rozpędził się z piłką i zagrywa do Nkunku. Ten od razu do Fofany, który jest kompletnie niekryty, jeszcze po rękach Conana. No i mamy wyrównanie w osiemdziesiątej dziewiątej minucie. Nikt się chyba nie spodziewał tego, że Benfica wpuści jeszcze zawodników w swoje pole karne, ale ostatecznie jednak doszło do jakiegoś znów załączenia się opcji Durszlak. No i dzięki temu The Blues w narożniku teraz ze wszystkimi przyjezdnymi kibicami mogą świętować wyrównanie w tym meczu.
Można wręcz stwierdzić, że Fofana miał tyle miejsca, że aż kręciło kręgi przed polem karnym, zanim tylko dostał piłkę. Następnie strzał, no można by było powiedzieć, że szczęśliwy, a tak naprawdę Konan i tak, i tak nie obroniłby tego uderzenia, ponieważ piłka dosłownie musnęła końcówki jego palców. Miało być jeden zero, miał być prosty mecz, a raczej prostszy mecz na Stamford Bridge, nic jednak bardziej mylnego. Będzie bowiem jeden do jednego i trzeba ten mecz w Londynie rozpocząć od nowa. No chyba że jeszcze za chwilę zobaczymy kolejną bramkę, ponieważ Lavia bez najmniejszego problemu dostaje się w pole karne. Jeszcze Madueke oddaje strzał, Konan o dziwo broni. No i koniec tego spotkania. Było bardzo blisko do tego, aby Benfica wygrywając praktycznie przegrała mecz, a tak tylko remis. Mina Henryka Rdzawego, no raczej mówi sama za siebie, nie jest on zadowolony ze swojego występu, ale nie jest on i również z pewnością zadowolony z występu kolegów. Zdaje się, że w końcu po tym meczu będzie chwila oddechu dla Benfiki, ponieważ kolejny rywal Farense no nie jest tak wymagający i zajmuje aż odległą siedemnastą lokatę w lidze portugalskiej. Miejmy zatem nadzieję, że zobaczymy Henryka Rdzawego znów z bramką na koncie, no i co najważniejsze Benfikę z trzema punktami, które być może przybliżą ją do lokaty numer trzy. Henryk w wyjściowej jedenastce oczywiście jest, przenosimy się zatem na boisko. Bach do przodu, do Guevi, ten natomiast prostopadle uruchamia Heńka, który pędzi w pole karne, zagrywa do Araujo, Araujo strzela, jednak nie zauważył przed sobą ubranego na biało Nadę. Za chwilę jeszcze szansa oczywiście z rzutu rożnego, a szkoda, bo mogło być już jeden zero i można by było pomału uspokajać grę. Tymczasem dośrodkowanie do Araujo, Araujo po raz kolejny, tym razem zamiast w Nadę strzelił obok bramki. No Araujo ma ten problem już z głowy, bowiem mówi się do trzech razy sztuka, a to był właśnie strzał numer dwa, zatem kolejny powinien przynieść już bramkę. Jak widzimy, uderzenia te i tak wywołały niepokój u trenera Benfiki, który zaczął się modlić. Henryk doskonale wyłuskuje piłkę i od razu zagrywa do Araujo. Ten obecnie w roli skrzydłowego wpada w pole karne rywali. Teraz piłka do Heńka. Heniek decyduje się na strzał technicznie, ale Luis Felipe bez problemu zatrzymuje uderzenie Polaka. Heniek, jak widzimy, zdziwiony, ale za chwilę jeszcze rzut rożny dla Benfiki. Kata zagrywa do Velasqueza, a ten bez problemu znalazł sobie korytarz do bramki Benfiki. Oddaje strzał, Konan mógł tylko popatrzeć, jak piłka mija jego ręce. Jeszcze z pretensjami golkiper drużyny z Lizbony, no ale nie ma co się dziwić, wpuścili oni bowiem Velasqueza dosłownie jak do siebie. Dobrze, że jeszcze nie rozwinęli mu czerwonego dywanu. Tymczasem jeden zero, siedemnasta drużyna Ligi Portugalskiej wychodzi na prowadzenie z Benfiką. Na początku aż trzech zawodników próbowało dogonić Velasqueza, potem jeden sobie odpuścił, zostało dwóch, ale oni i tak i tak nie byli w stanie już zmienić losu tego, co za chwilę się wydarzy, bowiem Velasquez miał przed sobą tylko Konana, który oczywiście wyszedł spóźniony do interwencji. Tradycji zatem stało się zadość, to Benfica standardowo już jak zawsze będzie goniła wynik w tym spotkaniu.
Jednej rzeczy możemy być teraz pewni, Velasquez nie strzeli, bo jest na skrzydle. Falcao natomiast dośrodkowuje, Balde strąca piłkę główką. W doliczonym czasie gry pierwszej połowy Farense podwyższa swoje prowadzenie. dwa do zera, taki rezultat widzimy w tej chwili na tablicy wyników. Jedyne co tylko chciałbym przypomnieć, jest to siedemnasta drużyna Ligi Portugalskiej i w tej chwili dosłownie miażdży Benfikę. Aż strach się bać kolejnego starcia, które już za chwilę z Chelsea, bowiem w ten sposób ogrywana defensywa przez zawodników, którzy są dosłownie o głowę niżsi od obrońców, zdobywają bramki. Miejmy tylko nadzieję, że w drugiej połowie po karnych jeżykach zawodnicy Benfiki wyjdą z nastawieniem bojowym i zaczną nadrabiać straty, bo inaczej to ciężko widzę Benfikę w top pięć portugalskiej ligi. Tym razem dla niepoznaki przeciwnicy od drugiego skrzydła. Caceres zbliża się do pola karnego, zagrywa do Velasqueza, ten strzela! Więc tak, wynik końcowy tego spotkania to trzy do zera. Henryk opuścił boisko zaraz po strzelonej bramce, bo nie widział już sensu marnowania swoich sił przed rewanżem z Chelsea. Ale ten rewanż w Lidze Europy rozegramy sobie dopiero w następnym odcinku, bo myślę, że nerwów na ten epizod zdecydowanie wystarczy. Jeżeli ten odcinek jakimś cudem wam się podobał, no bo trudno tutaj mówić o doskonałej grze Benfiki, oglądaliśmy raptem jedną bramkę Henryka, no ale nie zawsze można wygrywać, ale też nie zawsze takie drużyny z topu przegrywają z końcówką tabeli, tym bardziej, że Benfica doskonale wie, w jakiej sytuacji obecnie się znajduje. Myślę również, że ten odcinek jest dobrym odcinkiem pod podjęcie decyzji co do przyszłości Henryka, bowiem jak widzimy trwają już negocjacje co do transferów, a sama Benfica w tym odcinku wyjątkowo nie zachwyciła. Zatem tym bardziej zachęcam do komentarzy odnośnie przyszłości Henka, czy Liga Francuska, czy jednak walczymy z Benficą w przyszłym sezonie. A jeżeli jesteście ciekawi, czy Benfica zdoła pokonać Chelsea i awansować do półfinałów Ligi Europy, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka przygód Henryka Rdzawego. To tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!